Masz własną markę odzieżową, nie wszyscy o tym wiedzą. Gdybyś mogła opowiedzieć naszym czytelnikom tak naprawdę, jaka to marka, co robisz i skąd taki pomysł.
E, Marka Le Collet to jest e, marka dla kobiet, dla wszystkich absolutnie, e, takich, które e, czują się kobiece, pewne siebie i tak jak zawsze mówimy, nasze ubrania to są tylko ubrania, dopiero w połączeniu z osobami, które je noszą, stają się arcydziełem i mają być jakimś manifestem e, kobiecości, dobrego samopoczucia i energii.
Co byś chciała przekazać tymi swoimi ubraniami dla kobiet?
No to tak jak mówię, że mają być takim manifestem pewności siebie. To są rzeczy piękne, kobiece, kwiatowe, podkreślające naszą urodę, e, naszą pewność siebie. Mm, Nie robimy żadnego haute couture, nie robimy wysokiej mody, robimy modę codzienną, taką, taką, w którą kobieta po prostu staje przed szafą i nie wie, co ma wybrać, to wie o tym, że ubierając nasze rzeczy zawsze jest dobrze ubrana, może to skom- skomponować z różnymi innymi rzeczami i to nie są rzeczy na raz, są rzeczy na lata.
Lidia Kalita um, mówiła w jednym z wywiadów, że utrzymanie marki modowej, szczególnie małej, nie jest proste. Musisz się układać nieraz z wierzycielami swojej firmy. Czy ty masz ten problem?
No nie myślę, że mamy inny, inny model biznesowy też. Lidka Kalita robi e, taką high fashion, robi, robi taką prawdziwą modę, jest prawdziwą projektantką, e, która, która potrafi też ubierać na, na bale. Myślę, że robi made to measure, czyli szycie na miarę. E, no nasza firma ma jakby zupełnie inne spojrzenie też jakby biznesowe. My szyjemy dropowo, e, robimy kolekcję, wypuszczamy ją, ona się wyprzedaje, szyjemy kolejną. E, nie musimy mieć pokazów mody. Teraz to będzie nasz pierwszy pokaz mody, to jest dla nas wielka nobilitacja, ale, ym, ale to nie jest jakby konieczne, ponieważ jakby i, i jakby ten, ten biznes trochę poszedł też w inną stronę i w inny sposób się pozycjonuje i sprzedaje, czyli na przykład przez internet, przez e-commerce, przez Instagram, przez Facebook, więc, więc nie, no te, te, myślę, że, że in, inaczej wygląda po prostu nasz model biznesowy.